Korzenie Twojego storczyka żółkną, brązowieją, zasychają, marszczą się, pojawiają się różne wykwity brązowe, szare, rdzawe i nie wiesz, co się dzieje, czy to szkodzi roślinie, czy nie, czy ona będzie rosła. Wszystko powiem na ten temat w tym odcinku na przykładzie storczyka, którego znalazłam na śmietniku, bo najwyższa pora tutaj zająć się jego korzeniami. Więc jeżeli Was zaciekawił ten temat, to oglądajcie dalej. Zdrowe korzenie storczyka mają kolor srebrzysty. Po zamoczeniu robią się soczysto-zielone. Zdrowy, dobrze rosnący korzeń storczyka ma zieloną końcówkę, czyli jest dobrze widoczny stożek wzrostu. Ten stożek wzrostu czasami bywa bordowy, co jest zależne od odmiany rośliny, którą posiadamy. Roślina o bordowych kwiatach ma przeważnie bordowy stożek wzrostu na końcu korzenia. Przy przesadzaniu, przestawianiu czy myciu storczyków musicie być bardzo ostrożni, by nie uszkodzić stożka wzrostu, ponieważ nawet niewielkie uszkodzenie może zahamować wzrost korzenia. Gdy roślina jest mocno odwodniona, brakuje jej wody, wtedy jej korzenie są srebrne i pomarszczone. Wtedy wystarczy namoczyć roślinę do czasu, aż korzenie odzyskają swoją jędrność. Korzenie storczyka, które mocno się pomarszczyły, wysuszyły i łamią nam się pod palcami, to znaczy, że są suche i nadają się tylko do wycięcia. Tak mocno wysuszone korzenie powstają, gdy roślinę przesuszymy, ale również w przypadku, gdy korzeń zostanie uszkodzony. Bywa również tak, że korzeń zasycha ze starości. Gdy na korzeniach Twojego storczyka pojawi się nalot, biały, beżowy lub delikatnie rdzawy, to znaczy, że chyba podlewasz swoją roślinę twardą wodą. Twarda woda, czyli sole wapnia i magnezu, osadzają się za każdym razem, gdy podlewamy roślinę na korzeniach. Również substancje i sole zawarte w podłożu są wypłukiwane, a następnie osadzają się na korzeniach. Dlatego bardzo ważne w tym przypadku, gdy zauważymy taki nalot, jest podlewanie roślin miękką wodą. Brązowe plamy, suche plamy z delikatną, jasną obwódką w górnych partiach systemu korzeniowego świadczą o przenawożeniu. Takie plamy powstają, gdy przypalimy korzenie nawozami. Storczyki lubią nawożenie, ale umiarkowane, dlatego zalecane jest używanie jednej czwartej dawki podawanej na opakowaniu. Gdy wyciągniecie swojego storczyka z osłonki i zauważycie, że w doniczce są jasne, niemalże białe korzenie, lecz twarde w dotyku, to świadczy to o tym, że mają za mało światła. Nie występuje w nich chlorofil, czyli zielony barwnik. Wystarczy roślinę wtedy przestawić w widniejsze miejsce lub nie trzymać storczyka w osłonce. By dobrze ocenić stan zdrowotny storczyka, warto go namoczyć. Wtedy będziemy widzieli, które korzenie są zdrowe, dobrze nawodnione, które są suche, wymagają wycięcia, a na których zaczęły pojawiać się procesy gnilne. Gdy widzimy, że korzenie storczyka żółkną To znaczy, że mają za dużo wody, za dużo wilgoci w podłożu. Wtedy roślinę należy przesadzić w świeże, przewiewne podłoże. Wszelkie miękkie i rozpadające się pod dotykiem korzenie należy wyciąć. Są one zgniłe i ta zgnilizna może przenieść się na resztę rośliny. Gdy zauważycie ciemne, brązowiejące plamy na korzeniach, również należy je wyciąć. Robimy to sterylnym narzędziem. Wycinamy również korzenie, których końcówki są brązowe lub uszkodzone. One już nie będą rosły, ponieważ mają uszkodzony wstożek wzrostu. Po wycięciu wszystkich zainfekowanych korzeni rośliny należy dobrze przesuszyć, by rany po cięciu się zaleczyły. Następnie zalecane jest użycie środka grzybobójczego i kolejno wsadzenie rośliny w świeże, przewiewne podłoże i w odkażoną doniczkę. Gdy zauważycie brązowe plamy na korzeniach i takie same występują na liściach lub przy koronie, to znaczy, że roślinę zaatakowała fytoftyroza. Jest to choroba grzybowa. Roślinę należy szybko odizolować od pozostałych roślin, ponieważ ta choroba jest zakaźna. Następnie należy wykonać oprysk grzybobójczy i powtarzać go trzykrotnie w odstępach dwutygodniowych. Roślinę również w tym przypadku musimy przesadzić w świeże podłoże. Na korzeniach również może pojawić się szara pleśń, która następnie przenosi się na kwiat. Wtedy również zalecany jest środek grzybobójczy. Choroby grzybowe w systemie korzeniowym storczyków występują wtedy, gdy podłoże jest źle dobrane. Jest mało przewiewne, trzyma w sobie za dużo wilgoci, mamy zbyt wysoką wilgotność powietrza w mieszkaniu, jak i zbyt wysoką temperaturę. Przy wilgotności powyżej osiemdziesięciu procent i temperaturze powyżej dwudziestu stopni bardzo często pojawiają się choroby grzybowe. Uważajcie również na moczenie liści. Przy wysokiej temperaturze i wysokiej wilgotności powietrza bardzo często na liściach storczyków rozwijają się choroby grzybowe, które następnie przenoszą się do korzeni. Zdrowy system korzeniowy, dobrze napowietrzony i dobrze podlewany, to zdrowe liście, piękne, długie i obfite kwitnienie. W następnym odcinku z serii storczykowej pokażę Wam, jak przesadzam tego delikwenta. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Miłego dnia Wam życzę i pozdrawiam.